Witam. Posłuchajcie tego, co mówi ukraińska aktywistka, jeżeli Karol Nawrocki nie podporządkuje się Ukrainie, ponieważ Karol Nawrocki powiedział, że Ukraina nie powinna w żadnym wypadku wejść do Unii ani do NATO. Stwierdziła, że co dziesiąty mieszkaniec Polski to już jest Ukrainiec i jeżeli Polska się nie podporządkuje, to będą pożary domów, sklepów, bójki i nie tylko. Czy to Ukraina wypowiada wojnę Polsce? Posłuchajcie tego.
Більше цього, це перш за все величезна небезпека для поляків, і я розумію, що вони це розуміють, бо на сьогодні, коли кожен десятий житель Польщі – це українець, розхитувати неприязнь між українцями і поляками – це вже дуже небезпечно, перш за все для Польщі. Бо це на території Польщі почнуться бійки, бо це на території Польщі почнуться підпалювання якихось там магазинів, будинків і так далі. І це, перш за все, впливає на внутрішню безпеку Польщі. Тож про це, перш за все, мають думати польські кандидати в президенти.
Dodatkowo jest ciekawa wypowiedź e, Władimira Zełenskiego po słowach Nawrockiego. I to jeszcze jest taka ignorancja, ponieważ e, Zełenski pyta dziennikarza, kto, kto to jest, kto, kto ten nowy prezydent, jak on się nazywa?
Хочуть бачити нас у безпековому союзі, то як прізвище цього пана, вибачте, як його прізвище?
Jeżeli Polska jest naszym sojusznikiem, a jest, i jak się nazywa ten pan?
Pan Karol Nawrocki to jest kandydat Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta.
Вибачаюсь, вибачаюсь, так. Та, то тоді пану Навроцькому треба вже починати йти тренуватися, бо може прийти момент, йому прийдеться взяти зброю в руки, йому.
To wtedy pan Nawrocki powinien już zacząć ćwiczyć, bo może się okazać, że będzie musiał wziąć broń do ręki, by wspólnie ze swoimi rodakami bronić swojego kraju.
I pamiętaj, łapka w górę, subskrybuj, lajkuj, jak to kto woli, by rozeszło się jak najdalej i żeby to wszyscy usłyszeli w Polsce.